Szanowni Państwo, ta lista, niekończąca się lista pisowskich milionerów, ludzi, którzy przez powiązania z rządzącymi zarobili setki tysięcy, czasami miliony złotych, każe nam postawić takie naturalne, podstawowe pytania. Jak to jest, że żona pana posła Sobolewskiego zahaczyła o dziesięć spółek powiązanych z władzą, a pracownik socjalny, ciężko harujący, zarabia na rękę około trzy tysiące czterysta złotych? Jak to jest, że poseł Janusz Kowalski wydoił ze spółek dwa i pół miliona złotych, kiedy początkujący nauczyciel, nauczycielka zarabiają na rękę trzy tysiące siedemset złotych miesięcznie? Niech te osoby, te pisowskie tłuste koty staną dzisiaj przed właśnie pracowniczką socjalną, przed nauczycielami. Niech spojrzą im w oczy. Niech im powiedzą, że te pieniądze, te miliony, te setki tysięcy im się po prostu należały, że mieli je dostać. My chcemy pomóc ludziom pracy. Ludziom, którzy codziennie wstają wcześnie rano, harują, ciężko pracują dla nas, na nasze państwo, na to, żebyśmy mogli normalnie funkcjonować. Chcemy pomóc opiekunkom żłobkowym, nauczycielom, nauczycielkom, właśnie pracownikom, pracowniczkom socjalnym. Chcemy, żeby mogli godnie żyć. Dlatego damy dwudziestoprocentową podwyżkę dla wszystkich pracowników budżetówki i wprowadzimy największą w historii obniżkę podatków, tak żeby ludzie mogli zachować pieniądze i by mogli normalnie funkcjonować i nie martwić się o to, czy uda im się dopiąć do końca finansowo miesiąc. My jako Koalicja Obywatelska stoimy po stronie ludzi pracy. Pisowcy stoją po stronie swoich milionerów.
Szanowni Państwo, pisowscy baronowie w spółkach kontrolowanych przez Skarb Państwa mają się doskonale. Niestety w innej sytuacji znajdują się polscy przedsiębiorcy. Liczba bankructw, niewypłacalności wzrosła w zeszłym roku o trzydzieści procent. W sektorze usług i w handlu o czterdzieści procent. Polskie firmy nie są w stanie znieść rosnących cen energii, rosnących składek, rosnących podatków. Tylko same zusowskie składki wzrosły w ciągu dwóch lat o trzydzieści procent.
To dobija polskie firmy, najczęściej te najmniejsze. Pisowskich baronów to nie interesuje. Ludzi typu Obajtek i jemu podobnych to zupełnie nie interesuje. Oni mogą wciąż realizować polityczne zlecenia płynące z Nowogrodzkiej. Jaki jest tego skutek? Widzimy dzisiaj wszyscy na stacjach benzynowych w całej Polsce, gdzie z uwagi na polityczne zlecenie w bardzo wielu miejscach paliwa po prostu brakuje. Polscy przedsiębiorcy znaleźli się w stanie wojny, wojny wypowiedzianej im przez państwo PiS. My, Koalicja Obywatelska, mamy pakiet rozwiązań, które pomogą im w wyjściu na prostą. Doprowadzimy do obniżenia cen energii dzięki przedstawionemu w ubiegłym tygodniu planowi transformacji energetycznej Polski. Wprowadzimy urlop dla przedsiębiorców, aby raz w roku przez miesiąc byli oni zwolnieni, zwolnieni z płacenia składek zusowskich. Wprowadzimy chorobowe płacone przez ZUS, a nie przez pracodawcę. W końcu wprowadzimy tak zwany kasowy P I T, aby przedsiębiorca płacił podatek dopiero kiedy otrzyma przelew z tytułu wystawionej faktury, a nie tylko po jej wystawieniu. Szanowni Państwo, te setki milionów złotych wydane na rodziny, yy, rodziny działaczy PiSu, na osoby, które często o gospodarce nie wiedzą absolutnie nic, te pieniądze mogłyby zostać wykorzystane znacznie, znacznie lepiej. Chociażby na sfinansowanie wielkiego ogólnopolskiego programu yy, wspierania in vitro, wspierania Polaków w drodze do rodzicielstwa. My jako Koalicja Obywatelska po wygranych wyborach piętnastego października natychmiast przystąpimy do wspierania polskich przedsiębiorców i do rozliczenia tych osób, które nienależnie pobierają horrendalnie wysokie wynagrodzenia.
Tłuste koty powiązane z władzą, z PiSem mają się świetnie. Nie dotykają ich problemy zwykłych Polek i Polaków. Wiemy, że nasze społeczeństwo ubożeje. Wiemy, że rośnie liczba osób, które żyją w ubóstwie. Wiemy, że coraz ciężej jest osiągnąć tak zwane minimum egzystencjonalne. Nie zmieniają się kwestie dotyczące świadczeń. Ludzie nie mogą liczyć na pomoc. Rząd, który wyciera sobie twarz hasłem rodzina i odmienia go właściwie przez wszystkie przypadki, polskie rodziny ma za nic. Wspiera za to swoje rodziny i tu mamy listę osób powiązanych z władzą, które zarabiają horrendalne sumy. Chcemy ich rozliczyć, chcemy to zakończyć, chcemy, by Polkom, Polakom, ludziom, którzy ciężko pracują, po prostu żyło się lepiej, by mogli żyć godnie. Możemy to wszystko zmienić piętnastego października, stawiając na przełom, na wolność i po prostu na ludzi pracy, tak jak robi to Koalicja Obywatelska. Teraz chcieliśmy Państwa zapytać, czy są pytania związane z tematem konferencji.
Tak, pani poseł, chciałam zapytać o to, co mówił premier, bo on powiedział, że te wybory są niesprawiedliwe i nie fair, ale ze względu na waszą siłę I na to, że po waszej stronie stoją samorządy i bogate spółki samorządowe. No właśnie, chciałam powiedzieć.
Widzimy, że pan premier Morawiecki naprawdę jest w dobrym humorze, bo to nie jest pierwszy raz, kiedy wypowiada nieprawdę. Za nieprawdę został też przecież skazany prawomocnym wyrokiem. Szanowni Państwo, mówmy o tym, jak to wygląda w rzeczywistości. Spółki powiązane z władzą i fundacje wspierają kampanię referendalną. Telewizja, która kiedyś była publiczna, zachowuje się jak firma P R-owa rządu. I tam cała ta propaganda leci od rana do wieczora. Eee, wykorzystują wszystkie możliwe mechanizmy. Angażują ministerstwa, w tym Ministerstwo Rodziny, które kontrolowaliśmy, które organizowało pikniki chociażby osiemset plus, żeby ich politycy mogli się lansować. O B W E przy okazji poprzednich wyborów stwierdziło, że chociażby ze względu na zaangażowanie mediów po stronie rządzących te wybory były no, niesprawiedliwe i ten wynik też jest niesprawiedliwy. Dlatego, szanowni państwo, nazywajmy rzeczy po imieniu. Oni mają cały aparat państwowy, a my mamy po stronie ludzi, obywatelki, obywateli, którzy mają absolutnie dosyć rozkradania państwa, afery, która goni kolejną aferę, tego, że nikt ich nie szanuje, że kobiety są codziennie obrażane, że tak naprawdę odbiera nam się możliwość swobodnych wyborów i decydowania o samym sobie. Dlatego można to zmienić piętnastego października i my to będziemy stali, starali się zrobić. Chociaż absolutnie mamy świadomość tego, że nasze siły są tutaj nierówne, bo oni wykorzystają każdą możliwość, każdy aparat funkcjonowania państwa, by wesprzeć swoją kampanię, by właśnie nie pozbawić się tych e, horrendalnych sum, które mogą inkasować do swoich portfeli i wkładać do swoich kieszeni.
Pani poseł. Chciałem zapytać o Komisję Europejską, która nie odmroziła kolejnych miliardów dla Polski. Chodzi tutaj o Fundusz Spójności, no i też przede wszystkim też wniosek do K P O nie został wysłany i ponownie Trybunał Konstytucyjny nie zebrał się w pełnym składzie.
Mhm.
Myśli pani, że w ogóle uda się, że te pieniądze Polska zobaczy, czy jednak jest to melodia przyszłości?
Te pieniądze powinny już pracować w gminach, w powiatach. Mogłyby wspierać ochronę zdrowia, mogłyby wspierać transformację. Moglibyśmy pokazywać na mapie, gdzie jakie e, placówki mogłyby powstawać. Te pieniądze są nam bardzo potrzebne. Te pieniądze to są ukradzione pieniądze Polkom i Polakom, które już mogłyby na ich rzecz służyć. E, nie ma wniosku, nie ma działań, są tylko puste słowa rządzących, a o tym, na co te, kwo- te kwoty mogły być przeznaczone, jeszcze chciałabym poprosić, żeby Andrzej Domański się wypowiedział.
dwieście siedemdziesiąt miliardów złotych To pieniądze, które mogłyby już dziś pracować w polskiej gospodarce, wspierać rozwój polskich firm, wspierać tworzenie wysokopłatnych miejsc pracy. Tych pieniędzy wciąż nie ma i nie ma ich z powodu absurdalnej wojny pomiędzy Kaczyńskim i Ziobro. Te pieniądze mogłyby przyspieszyć transformację energetyczną w Polsce, mogłyby istotnie obniżyć koszty prowadzenia działalności gospodarczej w Polsce. Mogłyby być również wydane chociażby na ochronę zdrowia, tak jak to się dzieje w wielu państwach wokół nas, które z tych pieniędzy już korzystają. Mogłyby być wykorzystane do wspierania również wydatków samorządów, które, jak wiemy, w ostatnich latach zostały przez działania PiSu niezwykle dociążone, ich budżety znalazły się pod olbrzymią presją. Tak się nie dzieje i zaraz po wyborach, pierwszego dnia zajmiemy się tym, aby K P O dla Polski zostało odblokowane i aby te pieniądze do polskiej gospodarki wpłynęły.
No nie może być tak, że obywatelki i obywatele mieszkający w Polsce są po prostu poszkodowani w stosunku do innych mieszkanek i mieszkańców Europy, którzy otrzymali te środki. Te środki już są wykorzystywane tylko dlatego, że nasi rządzący po prostu nie potrafią tych środków do nas sprowadzić. Chcą dalej łamać prawo, nie chcą przestrzegać zasad praworządności, nie chcą wycofywać się ze szkodliwych ustaw, które wprowadzili. Tak po prostu nie może być. Dlatego my będziemy stali po stronie Polek i Polaków i jesteśmy gwarancją tego, że środki z K P O trafią do gmin, do powiatów, do przedsiębiorców, tam gdzie jest ich miejsce.
Dziękuję. I drugie pytanie, czy w takim razie kampania nie jest tylko o pieniądzach z Unii, ale także o unijnych wartościach?
Kampania przede wszystkim jest o tym, jak dzisiaj funkcjonuje się obywatelkom i obywatelom. Wystarczy potowarzyszyć im w codziennych czynnościach, żeby zobaczyć, jak dużo muszą zapłacić za zakupy, jak ciężko jest im spiąć każdy miesiąc, ile kosztują dzisiaj opłaty za media, ile kosztuje rata kredytu, o tym, jak rosną ceny i o tym, co PiS im odbiera każdego dnia. Afera goni aferę. My nie możemy doprosić się o to, żeby powstały gabinety ginekologiczne, ginekologiczne. W połowie gmin ich nie ma. My nie możemy doprosić się o placówki, w których można by było opiekować się dziećmi w wieku żłobkowym. W połowie gmin ich nie ma. To są pieniądze, które powinny tam trafić. Pieniądze powinny tam trafić po to, żeby ułatwić nam wszystkim normalne funkcjonowanie, byśmy mogli pracować właśnie na rzecz polskiej gospodarki, by nasze dzieci mogły się rozwijać, by szkoła była nowoczesna, pełna właśnie tych wartości, o których mamy się uczyć, a nie ideologii, która jest dzisiaj wpychana do szkoły, właściwie pchana tam kolanem. Więc wybory są o tym, co my wybierzemy. Czy my wybierzemy przełom, czy my wybierzemy nowoczesną Polskę w silnej Europie, czy my wybierzemy nasze wolności, nasze swobody i państwo prawa. I ja wierzę w to, że Polki i Polacy właśnie na ten przełom i na te wolności postawią i wygra demokratyczna opozycja. Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to bardzo serdecznie dziękujemy.
Dziękujemy.
Rolka jest do Państwa dyspozycji.
Mhm. Mhm. Co? Mhm.